Czajka. Wielkie brawa tutaj dla chłopaków. Chciałbym
To jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu, bo udało mi się zrobić coś, o czym marzyłam od wielu, wielu lat. Wymyśliłam projekt, który połączył nas w jedno społeczeństwo i zgromadził wokół idei. Bo myślę, że i ci ludzie, którzy są, i ta, ta szybka zbiórka, taka zresztą dzięki waszej redakcji, za co z tego miejsca bardzo, bardzo dziękuję, bo robiliście mi świetną prasę i widocznie ludzie reagują dobrze na, na to, co piszecie i jak istniejecie w naszej przestrzeni kulturalnej i, i nie tylko, i medialnej. I no prawie mam już dla artystów, powiem po cichu, jeszcze oni nie wiedzą, <laughs> ale mam. Jeszcze tylko zostały mi murale, raczej te rusztowania, które muszę opłacić, ale myślę, że jeśli w tym tempie będziemy zbierali pieniądze, to może jeszcze jeden mural zrobimy gdzieś. Pomysł jest taki, żeby przypomnieć ludziom, jaka jest nasza historia koszalińska. Bo oczywiście Koszalin był, obchodzi, obchodziliśmy siedemset tam któreś urodziny miasta jako takiego, ale nasz, polski, jest od czterdziestego piątego roku i nie było to miasto zamieszkałe przez Polaków, tylko przybywali Polacy z różnych stron, co pokazują właśnie te ptaki z krajkami biało-czerwonymi w dziobkach. Przybywali z różnych stron, żeby właśnie tu zbudować polski dom. Takie jest przesłanie i tak bym chciała, żeby poszło, żeby dzieci tu się zatrzymywały i pytały i żeby zobaczyły, że o, a moja prababcia to właśnie jest Wilna, a moi rodzice, powie ktoś, to z Gniezna. No i tak sobie tak, to tak wymyśliliśmy i myślę, że to tak będzie funkcjonowało w przestrzeni publicznej. Dlaczego jest miastem wyjątkowym? Dlatego, że są tu absolutnie wyjątkowi ludzie. Ja nie jestem koszalinianką, ja tu jestem zupełnie samiusieńka, jeśli chodzi o rodzinę, bo nie mam tu ani rodziny, już nie mam nawet męża, który się w Koszalinie urodził. Ale od razu trafiłam na taką bardzo, bardzo podatny grunt do mojego działania, bo ja jestem z zawodu nauczycielką, ale całe życie walczyłam, znaczy walczyłam złe słowo, ale starałam się działać na takiej budowaniu, na, na płaszczyźnie budowania patriotyzmu, tego naszego lokalnego. Z takiego domu wyszłam, ja wyszłam z takiego domu, gdzie na słowo ojczyzna matka się płakało, <laughs> że jak hymn, hymn usłyszałam w radio, to stawaliśmy na baczność. I ogromnie wiem, że spłacam dług moim rodzicom. Tak mnie wychowali i tak bym chciała, żeby jeszcze wychować jakieś inne dzieci, co mi się udaje.
Wiem, nie zrezygnowała z reklam w czasie wyborów, nie zrezygnowała z